Tu jest obóz szkieletów.
To nie są szkielety.
Walimy się z nimi. To są bandyci.
To mówię. Czekaj, walę jakąś babę.
Siema, cześć, witajcie.
Jeden pan dypa. Ej! Pan Pypa.
Dobra, siema, cześć, witajcie, to Szymxhd.
Babywa!
<laughs> Pan Pypa.
I wraz ze mną jest Maxis i Maniu.
Drewniany kilo wypadł.
Bo ja się dalej jest po, po mleko, nadal nie wrócił.
Elo.
Nie wiem, czy wróci.
Już chyba trzy odcinki temu.
Tak, y, on po drugim odcinku wrócił.
Ej, kolejne, kolejne ognisko.
Ale tu już nikogo... A jednak są!
Szkielety, dawać szkielety.
Najpierw ich rozwalimy tu.
Bambypa, bambypy.
Babyby.
O kurde, szkieletowy wilk!
Ej! Granitowy miecz!
Ej, szkieletowy wilk mnie zabił.
Aha.
O kurczaki. O kurczaki, on mnie teraz goni.
O kurczaki.
On mnie teraz goni.
Maxis, pomogę ci.
Jestem tu.
Ja szybko jem na rybka.
Ej, dobra, on rozwali cały krzak.
Ej, weź mnie ktoś ulecz.
Gdzie ty jesteś? Idę do ciebie.
Ty, czekaj, czekaj, czekaj.
Lecę.
Wilk, wilk, dogadajmy się.
<laughs> Pójdźmy na negocjacje.
Te... Ej, ten tego. Ten e, pistolet jest o tyle O P.
Ej, ale my serio się możemy dogadać.
Ej, ten pistolet na tyle jest O P, że ja mogę w sekundę się do e, rannego dostać.
Tylko że on już dosłownie jest na wykończeniu.
O kurczaczki, ćwierć serca, ćwierć serca. No to ja dziękuję.
Uciekaj.
Szkielet pokonany.
Dobra, teraz tak, on zaatakuje, a ja robię unik.
Mam mleko, dobra.
Hop. I teraz atak. Łatwo, łatwo.
Rozwalony!
Ile kości za to dostaliśmy?
Dostałem... Dostałem przeklętą kość. Jedną.
O kurde.
Weź ją pokaż.
Bez kitu.
Czekaj, zaraz. Tylko rozwalę tego szkieleta.
Obstałem, że ona jest zielona jakaś. Obstałem, że ona jest jakaś e, tego. E, promie...
Kość.
Obstawiam, że ta kość jest jakaś promieniowana. <laughs> Ej, kuźnia ran!
Kolejny szkielet dead. Zabijajcie szkielety.
Nie. Nie ran, tylko run. Kuźnia run.
Dobra, pokażę tą kość.
Dobra. Kość, e, kość, kość, kość.
Nie stój tak blisko, bo ty ją zbierzesz przecież, Maxis.
Gdzie jest przeklęta kość? Gdzie jest przeklęta kość? Ty, czekaj, o tu. Y, składnik rzemieślniczy pozostawiony przez kościane wilki.
A weź...
Pokaż ją.
Mówię, że jest promieniowana.
Taka trochę szara. Taka trochę szara.
Promieniowana, ty, no to nieźle.
<laughs> Jakby ją do octu włożono.
No, ziomek, a do azbestu ją włożono.
Czekaj, zaraz ją zbiorę.
Eee, trzymaj.
Dawaj ją, e.
Trzymaj. No, trzymaj, mówię. Cicho.
E.
Chodźcie do jakiejś jaskini.
Mam już dziesięć kości, tam jest następny szkielet.
Ej, dzionek się robi.
No to na razie nawalajmy szkielety. Za dnia pójdziemy.
Szkieletowy... Szkieletowy wilk.
O, tu mamy blisko jaskinię, tu, tu, tu.
E, chodźmy do Maxisa, bo on ma wilka szkieletowego. Kościsława.
Gotta go fast.
Jestem tu.
Gotta go fast.
O kurde. Ej, trochę mam przypał.
Dobra, no we trójkę to powinniśmy go na luzie porobić.
No.
Ale porobiony.
Wilczy pazur, esencja. Dobra, wilczych pazurów już mamy sporo.
No bo wcześniej byliśmy rozproszeni.
Dobra, chodźcie do jaskini.
Dobra. Bet.
Dobra, tu jest ta jaskinia, dobra, to lecimy.
No to włazimy.
Ej, ale długo się schodzi.
Władzicu.
Ała, moje nogi. Dobra, jesteśmy.
Ło.
Dobra, go.
Ja od razu robię czekaj.
Ogólnie to ja bym pozbierał... Jak trochę marmuru bym pozbierał w ogóle.
A ja bym to pozbierał, bo to...
No to ja to zbieram.
Dobra.
Ja pozbieram marmur.
Co to jest w ogóle?
To jest miedź.
Ej, to fajne.
To zbieraj. O, bo, bo właśnie, no bo potrzebujemy sztab miedzi.
Tak się składa, że ja mam yy, kilof odpowiedni do tego.
Żeby ulepszyć naszą wioseczkę tutaj.
O kurde! Ej, bo jakiś czarny skorupiak mnie atakuje.
No to uciekaj, bo on może być taki, że on może wybuchnąć chyba. No właśnie, i teraz se wybuchł. Co z niego w ogóle wypadło? A! Szkielety!
Ale ty masz zieloną skrzynię jakąś, ty.
Uważajcie na takie bobki czarne dymiące się, bo to właśnie te skorupiaki wychodzą z ziemi.
Popki!
Bobki?
O, właśnie to!
One mnie nie biją!
Pa! Pa na to.
Ale on duży, ty.
Ej, dobra, te szkielety tu tutaj są jakieś mega mocne.
No, szkielety... Szkielety w jaskiniach są mocniejsze niż zwykłe. Ała, kurde, ćwierć serca mi zostało.
Yy, na rybki lecą.
Dobra, ale jakoś sobie posadziłem ogólnie. Jasnordzeń!
O, jest to rdzeń, zbierz go.
O, makusze!
On jest mega mocny.
Makusze!
Dawaj, dawaj go!
Czy jak on tak skoczył? Co brat zrobił? Ej, dobra, ja chyba uciekam, bo ja muszę się uleczyć trochę, nie?
O. Ej, kilof! Granitowy kilof zebrałem.
Dobra.
Ej, a tak w ogóle to mamy kolejną przeklętą kość.
Hop.
Kusza niestety ze szkieleta nie wypadła.
O, ale go, ale go robię. Ale go porobiłem. No i nie miał niestety kuszy, to szkoda.
Znaczy miał, ale nie miał.
No miał, ale nie wyrzucił jej, więc no.
Ale Żyd.
Ty to już zebrałeś.
Dobra. Zbieramy marmur.
Eee, schody mi potrzebne.
trzydzieści osiem drewna. Ej, jaskinie, jaskinie to e, fajny dorobek. Zbierajcie jasny rdzeń, on jest mega przydatny.
Ja tu na razie zbieram skrzynię.
Jasny rdzeń jest do dynamitu chyba potrzebny.
Nie wiem. Na razie nie... O! Kamienny pistolet krzemieniowy.
O, to fajnie. A mnie w ogóle chyba pękł.
Dobra, tego nie zbiorę, ty.
No, mi, mi pistolet strzelił. Na przykład.
No to w samą porę. A to mogę ci w sumie dać, bo czekaj.
Tu, tu, tu.
A ja i tak nie mam pocisków. A.
To nie potrzebuję pocisków.
Bo on się przeładowuje pół godziny.
Ty od...
No.
Nie!
Miałem zebrać... Dobra, nieważne.
Tak, chcesz mi go daj.
Dobra, to ja, ja ci dam po wyjściu z jaskini, na razie będę go używał.
Cyk.
Dobra. Ty, ale ta jaskinia mało jest.
A to co to jest? Pomidory? Nasiono papryki.
Ej, to się przyda. Bo papryka chyba jest potrzebna do jakiegoś lekarstwa lub coś.
Ona jest, żeby wejść na chłodny biom.
Ale też przy okazji do chyba jakiegoś lekarstwa.
Ja nie wiem, ja wlazę do jakiegoś korytarza. Kilof kamienny. Granitowy chyba, no.
Ja tam nie wiem, ja tam mówię, co ja słyszałem tylko, nie?
Ale mnie boli to wszystko, człowieku.
Hmm.
Jak ten biegnie?
Co to jest?
Ja nie mogę.
Co to jest? Grzybki.
Jakieś schody. O, jest, są schody.
Dobra, lecimy na solówę.
Nie na solowe, tylko...
Znaczy dwa na dwa.
No właśnie, duo. Duelsy. Z...
Robię to. Rozwalam. Aha, no to żeście...
Ty kurde!
On ma ten żelazny kilof.
O kurczaki.
Nie mam pistoletu, żeby ich porobić.
Dobra, zebrałem trzy miedzi.
Chodź tu na dół.
Dobra.
Biegnę do was.
Zejdź.
Znaczy no, dokładnie jeszcze nie wiem, do,
No,
To mnie lecz.
gdzie jesteście.
nie mogłem się leczyć.
No nie no, chłopie.
No nie mogłem się leczyć. Chodź tu.
Mogłeś mnie leczyć.
Nie, ale...
Po prostu wystarczyło nacelować. No ja zaraz zginę. Musisz do mnie przyjść.
A!
Dobra, cyk.
Póki jestem tu za ścianą.
Bracia, gdzie wy jesteście?
No nie. No nie.
No, generalnie to tak.
Dobra, to ja do was przylecę w takim razie. Maciej trochę schrzanił, ale dobra.
Czemu ja schrzaniłem?
No mogłeś nie leczyć, ale nie leczyłeś.
No nie, bo tego, oni e, przebiegli.
Kurde, co ten, co on robi? Ale on robi uniki.
No ziomek to normalnie.
No te szkielety zaczynają mocniej, człowiek.
No, no i mnie lekko rozwalił, ty.
Szkielety dostały mózgu.
Dobra, to najwyżej polecimy do tej jaskini znowu.
Dobra, teraz tak.
Pora na przerwę.
Yy, yy, tego. Wszystkie kości i wilcze pazury do mnie.
Aha, czyli lecimy w jaskini, okej.
I ja zrobię z tego yy, talizmany zdrowia.
A ja poszperam, co się to zrobi z tej tego, przeklętej kości.
Brrr, dobra. Well, well, well.
No dokładnie. Aha, no i widzowie, pamiętajcie, żeby zostawić suba. I łapkę w górę.
I łapkę w górę.
Póki nas czytuje, to mogę o tym przypomnieć.
Dobra, yy, nie, złota rybka, wywalaj.
A ty to kto to jest?
Dobra. Wilcze pazury i tego, i... Yy, no.
Trzymaj. Wszystko do ciebie idzie.
Ja nie mogę, szesnaście. Dobra, dam ci dziesięć.
Chłopa, na, <laughs> jaki ja zasyp... Burzo owoc, ty.
Dam ci dziesięć ze względu na to, że jestem bi- Januszem biznesu.
Aha.
Co to jest?
Niestety nie zebrałem żadnego.
Ale jeszcze ten, jeszcze kości!
Pomarańczo... Ej, mam, pomarańcz...
Kości.
mam pomarańczowego płaszczaka.
A to kości mogę ci dać wszystkie.
Cyk.
Okej.
Cyk.
Teraz trzeba stodołę zbudować.
I wilcze pazury, mówisz? Ja nie mam żadnego wilczego pazura.
No.
No ja.
Bruk, to co ty robiłeś?
<laughs>
No. No nie mam, ziomek. Ale mam jasno.
Co za łeb.
Czekaj, stodołę. Jak się tworzy stodołę?
Metalowa płyta i wełniana nić.
Z desek. Dobra, tworzę desek.
I futro niedźwiedzia, żeby zrobić totem zdrowia rzadki? Ciekawe. Dobra, no na razie zrobimy... Czekaj, potrzebujemy dwanaście. Chyba mi starczy. Dobra.
Stworzę dwadzieścia desek.
Raz.
Co tu się stało?
Dwa.
Ej, a co się da zrobić z, wilcze, e, z futra niedźwiedzia?
Trzy. Cztery.
Na razie je odłóż do skrzyni.
Pięć.
Musimy stworzyć magazyn.
Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. No generalnie, generalnie tak, dla Jasia nie będzie. <laughs>
<laughs>
Dobra, ja się tu przyjdzie, to jeszcze dla niego zrobię.
Biedny Jaś. Ty Szymon, bo ty chyba zebrałeś moje talizmany. W sensie, moje. Jeden jest na pewno mój, a trzy inne musisz oddać Maxi...
Tak, <laughs> zebrałem wszystkie.
Musi... <laughs> Trzy inne musisz oddać Maxisowi.
Ej, dobra!
Jeden mi musisz oddać, a trzy inne Maxisowi.
Ej, ma ktoś płaszczaki? Ma ktoś płaszczaki?
Kurde, nawet nie wiem, czy, że...
Wziąłem trzy.
Jeszcze, net, jeszcze nie wiedziałem, że jest coś takiego w Fortnite, więc...
A ja w ogóle mam płaszczak, nawet nie wiem jak.
W sensie w LEGO Fortnite.
Ja mam płaszczaka nawet nie wiem jak. I z płaszczaków można zrobić takie coś jak... E, jak to się nazywał?
Ty mi oddałeś wszystkie?
Talizman... E, talizman...
Nie oddawaj mi wszystkich, bro.
Nie oddaję wszystkich, zostały mi trzy.
Oddaj mi...
E, z płaszczaków...
Trzy ci zostały, dobra.
To ja je wyposażam, nie?
Z płaszczaków da się zrobić talizman pokonywania fal, który umożliwia ci szybsze pływanie.
Czekaj, jak niby trzy?
No i super.
Chyba że gdzieś zgubiłem jeden talizman, bo powinno być...
Weź sobie zobacz do ekwipunku.
Bo ja powinienem mieć dziewięć. Trzy dałem do ekwipunku, skoro ty masz trzy, a ja w ekwipunku mam tylko dwa, a robiłem dziewięć, no chyba, że się pomyliłem.
Maxis, ty coś zebrałeś?
Ale co?
No, jakiś talizman?
Zebrałeś jeden talizman?
Nie.
No zobacz.
Ja nie.
No masz talizman.
Gdzie?
No, dobra, Maxis, chodź.
A tu. Talizman zdrowia.
Raz talizman i dwa talizman.
Od razu sobie możesz zostawić.
Dwa talizmany dla ciebie. Szymon, wziąłeś jego talizmany.
No, wziąłem jeden.
A, no to jeden on wziął. I musi się wyposażyć ogólnie. E, dobra.
Ja, ej! Ja mam dwa!
No ale mamy osiem serduszek, lecimy.
Ja mam dwa talizmany.
Ja tworzę tą stodołę.
A jak użyć talizmanów? W sensie, bo go się nie da wziąć.
No po prostu go wkładasz tam na dół.
No musisz je dać do... Do, do, do wyposażenia.
Z prawej strony. W dół i w, na prawo.
Aha, że tu.
A pochodni tam nie wsadzasz.
Wiem, ale ja chcę do drugiej ręki dać. Co to jest?
Ja muszę upolować kilka zwierząt.
Czekaj. Granitowy miecz, aha.
Ej, ja mam pomysł. Stawmy stodołę po tej stronie.
Co?
I tutaj też będą nasze pola.
No, możemy tak zrobić.
Hmm. Well, well, well.
Staw ktoś czysto. Skrzynia.
Ja mogę stawić skrzynię, bo chyba będzie mnie stać, ale muszę zobaczyć, gdzie są skrzynie w ogóle.
Bo mam futro niedźwiedzia, ale na razie nie wiem, co się z niego da się zrobić.
Z czego się tworzy skrzynię?
Ja pitole. Dobra, czekaj. Eee, czego potrzebujemy? Czego ja potrzebuję, bo już zapomniałem.
Co to jest? Talizman odbijający. Mściwy płaszczak.
A marmur... Granito, granitu potrzebuję.
Odbija...
Bo muszę mieć mieczyk.
Ej, dobra!
Granitowy.
Ekspozycja.
Dobra! Generalnie to jest sprawa, że jest taki talizman jak talizman odbijający, który sprawia, że odbija połowę ataków e, do atakującego właśnie.
Przechowywanie.
I go się robi z e, jedwabnej nici, ze szkła, z mściwego płaszczaka i z wybuchowego rdzenia.
Kto zebrał moje deski?
Mm, ja nie.
No dobra, to trudno się mówi.
Sak. Potrzebujemy kija, jednego prochu górniczego i linki. Hmm. Well, well, well.
Mam kija! <laughs>
Czekaj, dwa te. Dwa, dwa granity muszę zrobić.
Ale prochu nie mam.
Czyli dwie granitowe płyty.
No poczekaj, ja coś chciałem zrobić, tylko nie wiem co. Aha! Przecież to stodołę stworzyłem. To trzeba do niej przydzielić chyba... Czekaj.
Ej, krzaczki tu są.
Aha, stodoła musi znajdować się w wiosce. Fajnie.
Nie no, chyba że zostawimy drugi totem.
No zostawiamy drugi totem.
Dobra.
To mi na stworze myśli się nie wygląda. Ale dobra.
Zostawię.
No dobra, zostawię.
Cyk. Aha, za blisko. Przecież. To nie możemy.
Jak to za blisko? No nie.
Chyba że po prostu roznieś...
Dobra.
Ro, roz, tego. Rozszerzymy tak obszar wioski.
A jak to zrobić?
No, ulepszając totem.
Nie wiem, czy to tak działa, ale dobra.
No działa.
Aha, no dobra. O, i odzyskałem materiały, dobra, okej. Zobaczmy, jak daleko sięga nasz, nasza wioska. No to stawię ją wobec tego tutaj. No i
Aha, bo tu jest drzewo!
Aha.
przyspa.
I dlatego nie mogę zbudować, bo tu wyrosło drzewo, ty. Ja nie mogę.
Trzeba ścinać te drzewa co jakiś czas. Maxis, co ty budujesz?
Etap piąty z dwudziestu sześciu ukończono. Okej.
Ej, chyba, chyba stawię drugą wieżę.
Po co nam druga wieża? To ją staw poza wioską.
Nie wiem.
Bo nam nie potrzebna.
Albo...
Ta wyspa jest za mała na dwie wieże. Chciałeś mieć wioskę na wyspie, to no.
Stałem domek. Kolejny.
Zostawiaj co chcesz. O kurde. To jest siekiera.
No.
Czekaj, co?
I jaką ma trwałość, dobra. To ja ją biorę.
Dobra, cyk.
Manie, pa jaką ma siekierę.
Wieża na drugiej wyspie.
Czekaj chwilę.
No jestem przy tobie.
Aha, to pokaż. Czemu jest taka czerwona?
Jaka czerwona? Ona jest żółta.
Kurde, znaczy, no taka ognista, no.
Dobra, pomagam ci.
Ja też wam pomogę.
O, wow, w końcu.
Czy no potrzebuję...
Dobra, tutaj się wypowiedzi szykowało całe życie.
Kurde, zmyślę, ciągle zlatuję ze schodów.
Aha! Dobra, potrzebuję trochę... Potrzebuję zebrać drewno, idę zbierać sporo drewna.
No to idź zbieraj. Ja mam trochę tego drewna, więc no.
Co?
Ja mam trochę drewna, więc no.
No też.
Oho. A ty masz mało tego drewna. Też pójść, musisz pójść zaraz zbierać.
No co ty?
Ziomek, weź się uspokój.
Co?
<laughs> Ja tu nic nie mogę zbudować.
To przecież ja normalnie buduję, o co ci chodzi.
<laughs> Ty za szybko to budujesz, bo ja nie nadążam.
Aha.
Aha, teraz narożniki budujemy. Co teraz? Kawałek dachu, okej. No i musisz pójść zebrać drewno.
Noc się robi.
No to co?
Co, tylko tak mówię.
Szkielety.
O kurde, jak mi chrupnęło w kręgosłupie.
Dobra, w sumie ja się nie potrzebuję y, tych am, y, totemów po namyśle, bo jak on napotka szkielety, to albo ucieknie, albo je zabije po prostu.
No właśnie.
Albo od nich dednie, więc no.
<laughs> No.
Co to jest bełt?
To jest...
Amunicja do kuszy.
E, to są strzałki.
To jest są pociski do kuszy.
No. Co, ej, co robią tego? Jak to się nazywa?
No po prostu je jesz i tyle.
Yy, burze owoce.
No mówię, jesz je i tyle.
Dało mi mięso! Ej, ale tu w ogóle jest dużo spławików.
Co?
Du- Dużo jest spławików.
No.
Co to jest?
Nie wiem, dlaczego same baby się pojawiają w tym ob- Dlaczego same baby pojawiają się w tym obozie?
Mazy! Mazy!
No ja się błagam.
Nie wiem, ale chyba se ugrilluję dynię.
Jeszcze dwa etapy.
Przysmak dla zwierząt? Aha. Pieczona dynia.
Stwórz te przysmaki dla zwierząt.
No właśnie zaraz stworzę.
Bo trzeba krowy przyprowadzić.
O kurde, jeden przysmak dla zwierząt e, kosztuje tego.
Co ja żebym zrobił, ty?
Nie wiem, ale jeden przysmak dla zwierząt kosztuje piętnaście pnącz.
No to to mało. Patrz, że pnącza zdobywasz praktycznie wszędzie.
Pyszny przysmak dla zwierząt. Niebieski.
Ło, ale tu powstaje miasto, miasteczko. Mamy w sumie już...
Za duże miasto to nie powstanie z, ze względu na to, że to jest na wyspie, nie?
No i, ale tam. Na tej... Na tamtym lądzie.
No i skończyłem. No i na tym etapie możemy skończyć, widzowie, ten odcinek. Maniu skończył go razem ze mną w zasadzie. A Maxi w zasadzie tu też jest. I no. I do zobaczenia w następnym odcinku tak w zasadzie. Co ty robisz?
Jem wędzony narybek.
Aha, no dobra. To patrz, co ty tu schody stworzyłeś?